Witam na kanale Matematyka z Angel. Rozpoczynamy serię filmików powtórzeniowych z funkcji liniowych. Na, w każdym filmiku będą po dwa zadania. Na początek będziemy szkicować funkcję liniową i zajmiemy się e, przypadkami, e, gdy mamy dwie proste równoległe do siebie, jaki one muszą warunek spełniać. E, Co to jest funkcja liniowa? Funkcja liniowa na wykresie jest prostą, więc żeby ją narysować, potrzebujemy wyznaczyć w układzie współrzędnych dwa punkty, które następnie od linijki połączymy. W pierwszym zadaniu mamy właśnie naszkicować wykres funkcji i sprawdzić, które z punktów należą do jej wykresu. Weźmy sobie może przykład C. Y równą dwa x minus pięć. Robimy tabelkę x, y. Do tabelki wkładamy za x dowolne liczby, jakie chcemy. Logicznie takie, żeby zmieściły się na naszym wykresie. No więc weźmy sobie za x e, dwójkę i weźmy sobie za x czwórkę. Podkładamy liczbę dwa za x do naszego wzoru funkcji, więc y dla niego to będzie dwa razy dwa odjąć pięć, czyli cztery odjąć pięć, a to jest równe minus jeden. I to wpisujemy do tabelki pod dwójką. Teraz za x wkładamy czwórkę. Y to się równa dwa razy cztery odjąć pięć, czyli osiem odjąć pięć, a to jest trzy. I to wpisujemy do tabelki pod czwórką. W ten sposób mamy współrzędne dwóch punktów. Pierwszy punkt to dwa minus jeden, a drugi cztery i trzy. Teraz nanosimy punkty w układzie współrzędnych. Jedna kratka w naszym układzie współrzędnych to jedna jednostka, więc tu mamy jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej. W tą stronę są ujemne wartości, minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery. Do góry mamy dodatnie y, a w dół ujemne.
Dla x równego dwa, y jest minus jeden. No to idę na x na dwójkę. jeden, dwa. I stąd idę jeden w dół. Tutaj mamy punkt. Następnie idę na x na czwórkę i stąd trzy do góry na y. Raz, dwa, trzy. I to nasz drugi punkt. Teraz bierzemy linijkę i od linijki łączymy punkty. Pyk. To jest nasza prosta w układzie współrzędnych. Wzór ogólny funkcji liniowej, dla przypomnienia, to jest y równe ax plus b. I teraz, co to są te a i co to b i od, co one definiują dla tej prostej? A to współczynnik kierunkowy, czyli mówi nam, czy prosta będzie rosnąca, czy malejąca, jak, czy stała. Jak a jest dodatnie, to funkcja liniowa wygląda tak jak na rysunku i jest rosnąca. Jeżeli a będzie ujemne, czyli liczba, która stoi przed x będzie ujemna, to funkcja będzie malejąca i prosta będzie leciała w tą stronę na wykresie. A jak a będzie równe zero, to funkcja będzie stała, czyli taka. B to jest punkt przecięcia z osią O Y. Czyli jak u nas B było minus pięć, to znaczyłoby, że ja oś O Y muszę przeciąć w minus piątce. No i zgadza się, bo tak przecięliśmy. Więc te dwa e, parametry mogą nam ułatwić narysowanie. No bo jak ja wiem, że e, a jest dodatnie, to już wiecie, że funkcja musi iść w tą stronę. A stąd możecie, jako B, możecie od razu wziąć jeden z punktów, przez który funkcja musi na pewno przechodzić, tak? To jest zawsze ten punkt, który leży na osi Y, czyli jak jest minus piątka, to na pewno muszę przechodzić przez minus pięć. Jak mam minus jedynkę, no to muszę przechodzić przez minus jeden. I wtedy wystarczy, że do tabelki weźmiemy tylko jeden punkt. Narysujmy jeszcze jakąś, która będzie malejąca.
Weźmy sobie E. Y równa się minus x plus siedem. I teraz popatrzcie, nie będziemy do tabelki brać dwóch punktów, tylko narysujemy ją, odczytując sobie jeden punkt jako punkt przecięcia osi O Y. Skoro ja tutaj mam b równe siedem, to znaczy, że oś Y przecinam w punkcie siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli tu mam siedem. Więc to jest jeden punkt, który na pewno należy do wykresu naszej funkcji. No to teraz jakikolwiek drugi. No tak, y, y było siedem, to x było zero i to jest ten punkt, który mamy naniesiony. No to drugi weźmy sobie x równa dwa. Wstawiamy za x dwa i mamy minus dwa plus siedem, a to nam da pięć. Czyli drugi punkt jest dwa i pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz znowu bierzemy sobie linijkę i łączymy nasze punkty. No i ta funkcja miała a ujemne, tak, bo a było minus jeden i jest malejąca. Oprócz tego, że w całym zadaniu trzeba narysować te wykresy funkcji, to trzeba jeszcze sprawdzić, czy punkty, które nam podali, należą. No jak to są takie małe punkty, to możecie to nawet odczytać z układu współrzędnych, no bo P ma współrzędne cztery i trzy, czyli cztery i raz, dwa, trzy. No i w naszym przypadku do naszej prostej, tej pierwszej, ten punkt będzie należeć. Ale czasem te punkty nie są dokładne i nie wiecie na sto procent, czy będą, czy nie będą. Albo są to duże liczby i się tego nie da odczytać z wykresu. Wtedy yy, trzeba wykorzystać metodę algebraiczną, a mianowicie podstawić punkt do prostej. Wzór naszej prostej pierwszej jest y równe dwa x minus pięć. No i weźmy sobie punkt R na przykład. On ma współrzędne minus dwa, minus trzy najpierw. To jest x, to jest y. Podstawiamy to za x i za y do wzoru naszej funkcji. Czyli minus trzy to się równa dwa razy minus dwa odjąć pięć. Jeżeli punkt będzie należał do prostej, to po lewej i po prawej stronie musimy otrzymać taką samą wartość liczbową.
Czyli tu mamy minus trzy, a tu dwa razy minus dwa to minus cztery, minus cztery minus pięć to mamy minus dziewięć. No i widzimy, że lewa nie równa się prawej, zatem R nie należy do naszej prostej Y. No to teraz punkt P sprawdzimy, czy należy. cztery i trzy. No i znowu podstawiamy za Y trzy, a za X cztery. trzy równa się dwa razy cztery, osiem, osiem odjąć pięć, trzy. Czyli lewa równa się prawej, więc P należy do Y. Yy, mamy jeszcze Q, dwa i pięć. I znowu za Y piątka, a za X do wzoru naszej funkcji tutaj, tak, podstawiamy dwójkę. Czyli mamy pięć równa się cztery, dwa razy dwa, czyli cztery, tak, odjąć pięć, czyli minus jeden, znowu lewa nie równa się prawej, czyli Q nie należy do Y. To tyle, co było trzeba zrobić w tym zadaniu. Narysować funkcję i sprawdzić, czy punkty należą. W drugim przykładzie, czyli w tym y równym minus x plus siedem, analogicznie trzeba sprawdzić, czy, czy punkty należą. Drugie zadanie, które mamy przygotowane do tej części filmu, to sprawdzenie, czy czworokąt zbudowany z danych prostych jest równoległobokiem, czy trapezem. Żeby to sprawdzić, to pierwsze trzeba wiedzieć, co to jest równoległobok, co to jest trapez. Trapez jest to figura, która ma jedną, musi mieć jedną parę boków równoległych, tak? A równoległoboku będziemy musieli mieć dwie pary boków równoległych do siebie. Eee, jak sprawdzić, czy proste są do siebie równoległe? Otóż, jeżeli proste są do siebie równoległe, to muszą mieć taki sam współczynnik kierunkowy A. Czyli ta liczba, która stoi przy x w jednej prostej i w drugiej prostej musi być taka sama. No to najpierw przykład A. Nasze proste są następujące. Prosta K y równa minus trzy czwarte x plus trzy. No i ona ma a równe minus trzy czwarte, tak? To jest A. Teraz prosta L równa y zero przecinek trzy. Zamienimy sobie to na ułamek zwykły, czyli to są trzy dziesiąte x minus dwa. No i ona ma współczynnik kierunkowy równy trzy dziesiąte. Potem mamy prostą M, y równą jedna trzecia x plus cztery. No i tu nasz współczynnik kierunkowy a to jedna trzecia. I n, y równe sześć minus zero przecinek siedemdziesiąt pięć x. Eee, zamienimy, czyli to jest sześć minus siedemdziesiąt pięć setnych, a to są trzy czwarte x. No i tutaj a jest równe minus trzy czwarte. No i teraz widzimy, które proste są do siebie równoległe. Te, które mają taki sam współczynnik kierunkowy, czyli ta z tą. K równoległa do N, a L i M do siebie nie są równoległe, bo mają różny współczynnik kierunkowy. I L nie jest równoległa do M. Tak, nie jest równoległa, czyli takie dwie proste równoległe, które przekreślamy, tak się to oznacza. Zatem z tego wynika, że mamy jedną parę boków równoległych, więc to jest trapez. No to teraz przykład B. K, Y równe dwa pierwiastki z dwóch x minus cztery, czyli tutaj A równa się dwa pierwiastki z dwóch. Teraz L, Y równa się cztery minus dwa i pół x, czyli A równa się minus dwa i pół. M, Y równa się jeden dodać pierwiastek z osiem x, czyli A to jest pierwiastek z ośmiu, a jak go rozbijemy, to to są dwa pierwiastki z dwóch. I N, Y równe minus pięć drugich x plus trzy drugie. Czyli A równa się minus pięć drugich, a to jest minus dwa i pół. No i teraz widzimy, że ta i ta, nie, ta i, przepraszam, nie ta, tylko ta, tak, ta i ta mają taki sam współczynnik kierunkowy i ta z tą, czyli K równoległa do M i L równoległa do N. Czyli mamy dwie pary boków równoległych, więc to jest równoległobok.
Bok. Yy, tyle wystarczyło wykazać w tym zadaniu. Yy, <clears throat> czyli pierwszy był trapez, a drugi był równoległobok. Yy, tyle w tej części, tej części filmiku. Yy, jeżeli Wam się podobało, to nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanału.